Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do modlitwy słowem. Zaczynamy wstępniak niedzielny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam od duchy i zdolności, aby to przygotowanie do medytacji było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Tekst dzisiejszej Ewangelii, tej ostatniej przed Wielkim Postem, przed pierwszą niedzielą Wielkiego Postu, kochani, to Mateusz, 5 rozdział, wiersze 38-48. Jezus powiedział do swoich uczniów, słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw, moi drugi, temu, kto chce prawować się z Tobą i wziąć Twoją szatę, odstąpi płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z Nim tysiąc kroków, iść dwa tysiące. Daj temu, kto Cię prosi, nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od Ciebie. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca Waszego, który jest w niebie, ponieważ on sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi nad dobrymi. I on zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest ojciec wasz niebieski. Kochani, miejsce na medytację, topos to. Miejsce naszego przygotowania, które wybrałem, to oko, ząb, policzek, szata i płaszcz. Trudno nazwać je miejscami. No, moglibyśmy je nazwać miejscami na ciele. Policzek, oko, ząb, szata, płaszcz, no to już trudno mówić o nich jako o miejscu. Ale dlaczego je wybrałem? Ponieważ zainspirował mnie do tego papież Franciszek, w dwudziestej katarezie o modlitwie, którą omawialiśmy w miniony czwartek w audycji Mój Franciszek na antenie Radia Profeto. Papież, mówiąc o modlitwie wdzięczności, przywołał historię dziesięciu trędowatych, którzy przyszli prosić Jezusa o uzdrowienie. I jak pamiętamy, jeden tylko wrócił Samarytanin, ówczesny heretyk żydowski. Jak mówił papież o, o tym Samarytaninie. Ale co ciekawe, ten Samarytanin wrócił podziękować Jezusowi, zanim pokazał się kapłanowi, który miał stwierdzić, czy nastąpiło uzdrowienie. Zobaczcie, jaka wiara. Ja nigdy wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, dopiero właśnie omawiając tą TKT, że tych dziewięciu nie dość, że nie, nie przyszło podziękować, to jeszcze w dodatku. To, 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 że nie przyszło podziękować po stwierdzonym uzdrowieniu, to nic. W kontekście, to, to nic w kontekście do tego, co uczynił ówczesny heretyk, tak? niewierzący. Był tak wierzący, że zanim kapłan stwierdził, że został uzdrowiony, ten kapłan, który był wyznaczony do, tych, do tego, by stwierdzać, czy ktoś został uzdrowiony, czy nie, i przywrócić prawa trendowatym do życia w społeczeństwie, to on zanim otrzymał potwierdzenie z urzędu, to zanim tam dotarł, wrócił i podziękował Jezusowi. Taka była jego wielka wiara w to, co dokonał Jezus. Dlaczego o tym mówię? Bo papież stwierdził, że świat, patrząc na tę Ewangelię, świat dzieli się na dwie części. Na tych, którzy w którym się wydaje, że wszystko im się należy i na tych, którzy żyją z łaski, wdzięczni Bogu za wszystko. Niestety to jest 9 do jednego. Taka nierówna półowa. W czasie przygotowania do tej niedzielnej medytacji, kiedy dzisiaj słyszymy o tym, że Jezus można by powiedzieć łamie, StaroTESTAMENTALNE przykazanie, w którym mówiło się oko za oko, ząb za ząb. Mówiło się o tym, gdzie mamy iść do sądu, gdzie mamy żądać swoich praw i tak dalej. Jezus mówi: "Odpuśćcie. Popatrzcie na policzek swego brata siostry. Popatrzcie na jego ząb. Popatrzcie na jego oko. Popatrzcie na jego płaszcz, którego może nie ma." Zobaczcie człowieka, tak jak go zobaczył Samarytanin, który był wdzięczny. Zobaczył Jezusa jako swego darczyńcę, jako człowieka mu bliskiego. Trudno powiedzieć, że on odkrył w nim Mesjasza. Nie, on widział w nim człowieka, który wyświadczył mu dobro, i to ubudziło w nim wdzięczność. O tym mówi wbrew pozorom dzisiejsza Ewangelia o wdzięczności. Nie oko za oko, nie ząb za ząb. Nie prawowanie się w sądach, nie dochodzenie wszystkiego na drodze wojny. Tylko zobacz policzek, ząb, oko drugiego człowieka. Spróbuj przemedytować dzisiaj. Inaczej, spróbuj się przygotować do jutrzejszej medytacji. Dostrzegając policzek, ząb, oko drugiego człowieka. Spróbuj przygotować się do jutrzejszej medytacji, widząc swój płaszcz, szatę, której może nie ma drugi człowiek. Zobacz po prostu człowieka. Niech, niech ten człowiek będzie owym topos, będzie tym miejscem. Tym bardziej, że za chwilę Wielki Post, gdzie jałmużna jest jednym ze środków dobrego przeżycia Wielkiego Postu. Zobacz człowieka. Niech to ten policzek, to oko, ten ząb będzie symbolem tego toposu dzisiaj, tego przygotowania na medytację. I to niech będzie jutro moją i Twoją medytacją. Bo tak naprawdę o wdzięczności dzisiaj Jezus mówi. Nie wprost, przez przeciwieństwa, ale mówi o wdzięczności. A pamiętajcie, że świat dzieli się na tych, którzy myślą, że wszystko im się należy, i na tych, którzy żyją z łaski i dziękują Bogu za wszystko. Pięknych medytacji Wam życzę i niech nas szczerzej i mi Krzych Mówiący Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. I do zobaczenia już w poniedziałek rano w jednym słowie.